Słuchajcie, jesteśmy w Gdańsku na Mistrzostwach Polski Offroad w pitbike'ach. Za, niedaleko od nas plaża, ale my jakby w pustynnych warunkach się obracamy dzisiaj na torze motory.
Walczymy.
I co się tutaj dzieje? Co robimy? Kto jest na zawodach?
Zrobimy Mistrzostwa Polski, e, najwyższa ranga zawodów po raz pierwszy w historii pitbike'ów, także myślę, że wydarzenie, na którym e, warto być, e, warto tutaj przyjeżdżać.
Zaczęliśmy się bawić w ten sport i to była odskocznia od komputerów, tabletów, wszystkich zabijaczy czasu, gdzie nie mogliśmy już, nie mogliśmy już wytrzymać w domu.
Bardzo słuszna odskocznia.
Ale ten trend chcemy jakby troszeczkę przenieść na nasz teren. Lubań, Zgorzelec, Bogatynia, tam są tory, na których tworzymy, tak, robimy pierwszą wypożyczalnię, udostępniamy sprzęty dzieciaczkom i od wieku cztery, od czterech, pięciu lat, jak dzieciaczki jeżdżą, zaczynają przygodę, jakby czują się dobrze na rowerach.
Wypożyczalnia? To już, to już jest optymalnie.
Słuchaj, Mysza, jak będziesz w naszych okolicach, zapraszamy, zapraszamy cię do nas, zapraszamy widzów.
Przyjeżdżam koniecznie. Dzięki serdeczne. Wpadajcie, ja też zapraszam.
Pozdrawiam. Ścigają się mali i duży dzisiaj na torze.
Tak.
My jesteśmy jako widzowie,
Tak. Ja nie jeżdżę, nie mam dokumentu na, na wyścigi.
to znaczy licencji.
Tak.
To są mistrzos-, mistrzowska organizacja Formuła Zawodów i tutaj tylko profesjonalni zawodnicy jeżdżą.
Tak.
My jeszcze jesteśmy na początku naszej przygody z pitbike'ami. Dzisiaj, Kuba, chcieliśmy naszych widzów o czymś poinformować, tak?
Tak, że w Lubaniu i Bogatyni
I oczywiście z Zgorzelcu. Pozdrawiamy wszystkich.
będzie wypożyczenia ta, takich pitbike'ów.
Motoru.
Tak. Zapraszamy dzieci w wieku od lat
Od, od, od czterech, od czterech do...
do nieskończoności. Na przy torach w Bogatyni i w Lubaniu rozpoczynamy działalność wypożyczalni małych motorków.
Tak. Tak.
Można przyjść, spróbować i zaznajomić się z tą przygodą. Ten, kto się zdecyduje, przechodzi do sklepu, sprawia sobie taką zabawkę, trenujemy, a później widzimy się na takich mistrzostwach.
Tak.
Pozdrawiamy Was. A teraz co, Kuba, robimy? Lecimy nad morze? Lecimy nad morze.
Tak!
Pa!